A reszta wstrzymała się od głosu. To o czym to świadczy?
Aha.
Albo to są ludzie tchórze, przepraszam za takie określenie, albo jest to rzeczywiście wielki strach, wielkie niebezpieczeństwo, bo mogą stracić pracę ci ludzie.
No strach. W porządku. Mhm. Mhm.
Ale to są naukowcy, oni mają być, to jest elita polska. Jak mogli się wstrzymać?
Tak.
Ja tego nie mogę zrozumieć. Ale to trzeba naprawdę znać
Mhm.
politykę rządzących.
Tak, ale pani podjęła dalej działania osób, które chcą upamiętnić czyn braci Kowalczyków i pragnie pani upamiętnienia ich czynu w Gdańsku.
Szukam możliwości, chcę zwrócić się do Rady Miasta, żeby ta Rada Miasta wmurowała, bo to było w odwecie za straszną masakrę na Wybrzeżu. Żeby Rada Miasta Gdańska wmurowała tą tablicę i to tu pod pomnikiem poległych stoczniowców.
No tak, tak, już mówiliśmy o tym. Tak, tak.
I jeżeli Rada Miasta odmówi, no to ja się chcę zwrócić do mieszkańców.
No to już byłaby hańba.
Tak, to byłaby hańba dla Rady, ale powinni to hańbę zmazać mieszkańcy miasta, Trójmiasta, bo to jest nasz święty obowiązek.
Mhm. Mhm. Czyli jeśli Rada by się nie zgodziła, to jakieś referendum ewentualnie później.
Nie, nie.
No nie, nie, nie.
Zwracam się z apelem do mieszkańców Gdańska i mam nadzieję, że mnie nie odmówią.
Tak. Rozumiem. Dziękuję pani bardzo.
Proszę Państwa, wybaczmy.
Pani Aniu, dlaczego według pani trzeba upamiętnić czyn braci Kowalczyków?
Jak to się wyłącza?
Dlatego, że ich
Tak, dziękuję. Proszę Państwa, wybaczmy tej 80-letniej wtedy kobiecie, która odwróciła tam te proporcje i to było troszeczkę inaczej, bo to większość nie tyle wstrzymała się, co była przeciw. No ale to jak mówię, to należy jakoś tutaj to widzieć, to prawda, kto to mówił, że to ta starsza pani. Natomiast, no cóż, proszę Państwa, to jest postać gorąca, ciepła, to jest matka nas wszystkich, wszyscy mamy do niej bardzo, bardzo taki osobisty stosunek i wydaje mi się, że dalsza część spotkania mogłaby być właśnie w ten sposób prowadzona, żebyśmy od razu zwrócili się teraz do Państwa o pytania, o własne refleksje, o własne przeżycia, o ewentualnie także wspomnienia o swoich osobistych kontaktach z Anną Walentynowicz. Proszę bardzo, zapraszam do tej wymiany poglądów. Proszę bardzo, pan profesor.
Panie doktorze, parę dni temu miałem przyjemność oglądać pana doktora w audycji w telewizji Trwam pod tytułem Z polskiego punktu widzenia. Tam pan poruszył troszkę mimochodem sprawę incydentu, który miał miejsce w obecności czy po prostu na audiencji, czy audiencji prywatnej u Jana Pawła II, w którym to incydencie brał udział pan Wałęsa, pani Anna Walentynowicz. Jeżeli można by prosić o rozwinięcie tego, audycja w telewizji ma ograniczone ramy czasowe, tutaj spokojnie możemy o tym usłyszeć. I druga sprawa. My znamy pana doktora, mówię o klubie Gazety Polskiej, który zaprosił pana i jakiś czas temu mieliśmy przyjemność gościć pana u nas w Opolu. I wiemy, że jest pan realistą. Realistą, nie pesymistą, bo to nie jest pesymizm, to jest zupełnie coś innego. Jako człowiek realistycznie patrzący na sprawę, zakończył pan swoją wypowiedź w telewizji Trwam dość gorzko. Ja myślę, pan doktor pamięta, chodziło o pana wizytę na grobie Anny Walentynowicz. Czy od tej pory, no to było dosłownie kilkadziesiąt godzin temu, czy coś się zmieniło, czy pan miał kontakt, czy już liczne inne obowiązki nie dopuściły do tego, że pan zobaczył, jak dzisiaj wygląda grób pani Anny Walentynowicz. Z wczorajszej Gazety Polskiej wynika w felietonie księdza Isakowicza-Zaleskiego, że on pojechał na grób pani Anny, zapalił tam znicz, co jest zresztą cechą tego wybitnego, szlachetnego człowieka. To tyle, bardzo proszę. Dziękuję.
Może odpowiem na pierwsze pytanie. Rzeczywiście w tej audycji wspomniałem o takim incydencie, który miał miejsce w styczniu 1981 roku, kiedy to delegacja kierownictwa Solidarności została zaproszona przez Jana Pawła II do Rzymu i tam miała miejsce audiencja właśnie liderów Solidarności, między innymi właśnie Lecha Wałęsy i Anny Walentynowicz, wielu jeszcze innych. I podczas tej audiencji doszło do takiego przykrego incydentu, na tyle przykrego, że Ojciec Święty Jan Paweł II <laughs> musiał interweniować i uspokajać Lecha Wałęsę, który no, w dość zdecydowanych słowach rzucił się po prostu na Annę Walentynowicz. Chodziło o to, że pani Ania No, po pierwsze jakby została otoczona taką szczególnym uczuciem ze strony Jana Pawła II. To zdjęcie, które jest w mojej książce, jak Jan Paweł II całuje w głowę Annę Walentynowicz i ją przytula do siebie, to jest zdjęcie właśnie z tej audiencji. No i oczywiście to wyzwalało według świadków, nie tylko samej pani Ani, na jakieś takie napięcie u pana Lecha, który nie mógł po prostu tego zrozumieć, dlaczego nie on jest tym umiłowanym synem, tym <laughs> najważniejszym, a pani Ania. No i w momencie, kiedy pani Ania poprosiła Ojca Świętego o specjalną dedykację w książce dla pani, którą się aktualnie pani Ania w Gdańsku opiekowała, starszej pani, zresztą pani Ania Walentynowicz robiła to przez całe życie, zawsze miała jakieś podopieczne. No w każdym razie poprosiła Ojca Świętego o dedykację dla tej osoby, mówiąc, tłumacząc, że no, to na pewno się przyczyni do tego, że ta pani, którą się opiekuje, się lepiej poczuje, bo to schorowana kobieta. No i w tym momencie po prostu wkroczył na scenę Lech Wałęsa, który próbował udaremnić ten pomysł Anny Walentynowicz i wówczas Jan Paweł II miał powiedzieć: Panie Lechu, proszę o spokój, wyjaśnijcie sobie te wszystkie sprawy, jak stąd wyjdziecie, a teraz po prostu zrobię to, o co prosi mnie pani Walentynowicz. Chodziło po prostu o ten incydent, który zresztą stał się później przedmiotem różnego typu opowieści, a nawet doniesień agenturalnych kogoś, kto w tej delegacji był. Więc potwierdzenie tej relacji pamiętnikarskiej pani Ani Walentynowicz, relacji z początku lat 90., to znalazło się w książce, w pamiętniku Anny Walentynowicz, chociaż o tym mówiła również już w roku 81, w momencie, kiedy ten konflikt Wałęsy z Anną Walentynowicz wszedł w taką bardzo ostrą fazę od wiosny 81 roku, no znalazło to po prostu potwierdzenie w dostępnych materiałach źródłowych. Natomiast jeśli chodzi o drugą kwestię, o grób pani Ani, ja tylko tym osobom, które nie widziały tej audycji, chcę powiedzieć, że miałem na myśli sytuację, w której Solidarność organizuje jubileuszowy zjazd w Gdyni, bo rzecz się działa 30 sierpnia, czyli w poniedziałek poprzedni, ten ostatni, przepraszam. Byłem na grobie pani Ani z przyjaciółmi w drodze do Warszawy, no i żeśmy dość zdumieni, bo to już było popołudnie, czyli przed zjazdem chyba zauważyli, że poza jedną świeczką i tymi, które tam są praktycznie od zawsze, od dnia pogrzebu, No nie ma tam ani jakichś wieńców, kwiatów, a myśleliśmy, że nawet jak żeśmy jechali w drodze, to nie na zasadzie pewnej hipotezy, tylko mieliśmy pewność, że pewnie tam będzie dużo ludzi, no ale no bo jest taka sytuacja, taki właśnie zjazd, obchody i tak dalej. No i że będziemy tam krótko, bo pewnie będzie dużo ludzi, a ten grób jest na takim podwyższeniu, wzniesieniu są schodki i po prostu szybko się jakoś oddalimy. Po prostu ustaliliśmy taki plan gry. No ale przyszliśmy i po prostu tam nikogo nie było. Ja powiedziałem o tym, że to jest jakaś miara po prostu traktowania tej postaci, tej ikony Solidarności również przez wielu, jak myślę, członków obecnego związku. Zresztą to było jakby podwójnie niesamowite dla nas, bo jechaliśmy ulicą Polanki przez Gdańsk-Oliwa i jechaliśmy koło domu Lecha Wałęsy i widzieliśmy, proszę Państwa, jakie piesze wycieczki działaczy Solidarności w koszulkach z tym logo, tym 30 rzymskim, którzy maszerowali po prostu pod dom Lecha Wałęsy, no żeby zobaczyć, co nie jest dla mnie niczym złym, gdzie mieszka pierwszy historyczny przywódca ruchu Solidarności, no ale wydawało mi się, że po prostu tam na Srebrzysku, na cmentarzu, gdzie spoczywa pani Ania, też powinny się takie wycieczki znaleźć. No ale było zupełnie inaczej. Ale nie mówię tego jako jakąś opowieść taką tanią, sensacyjną, tylko jakby chciałem przez to zwrócić uwagę na to, co się dzieje z pamięcią pani Ani. No, muszę Państwu przyznać, że jestem tym bardzo zaniepokojony. No, mieszkam w Trójmieście od urodzenia i muszę przyznać, że po prostu sytuacja, w której nie można na domu, gdzie Anna Walentynowicz mieszkała, przy ulicy Grunwaldzkiej 49/9, no, w końcu w mieszkaniu, w którym nocowali, spotykali się najwięksi herosi polskiego antykomunizmu, prawda, od Jacka Kuronia poprzez Henryka Wujca, Jana Lityńskiego, Adama Michnika, Lecha Wałęsę, prawda, no wszyscy, no praktycznie każdy, kto był ważny jeszcze w ruchu przedsierpniowym i później w Solidarności, tam choćby przez chwilę był. I że tam na tej ścianie przy tym domu nie można powiesić tablicy poświęconej Annie Walentynowicz, krótkiego tekstu napisać, tu mieszkała Anna Walentynowicz, albo że nie można ustalić czy wymóc na mieście, na Radzie Miasta, że jakiś fragment ulicy, albo nawet żeśmy wpadli na taki pomysł, bo się zawiązał taki społeczny komitet, który zbiera podpisy pod petycją specjalną. Państwo poszukajcie w internecie tam tych petycji, czy tych stron, na których ta inicjatywa jest opisywana i są linki. Jest naprawdę sporo, ale nawet pojawiła się taki pomysł, żeby Jakby wybić argument tym ludziom, którzy obecnie rządzą Gdańskiem, że przecież nie można zmieniać ulic, które są w świadomości, pamięci gdańszczan jakoś tak silnie ugruntowane, które nawet mają pozytywne nazwy, jak Aleja Grunwaldzka, tak oczywiście jest, i żeby jakby nie rodzić konfliktu związanego z tego, że trzeba, z tym, że trzeba zmienić dowody osobiste i tak dalej, i tak dalej, pieczątki w firmach, to żeśmy wpadli na taki pomysł, żeby jeden z takich małych mostów, błędnik, po prostu nazwać imieniem Anny Walentynowicz. Przy tym mostku nie ma żadnych firm, nie ma żadnych budynków mieszkalnych, a on nie ma żadnej nazwy. Ale tego też nie można. Nie może być wreszcie pomnika, nie może być łuku triumfalnego, nic nie może być po prostu. Ale, i to mówię z szacunkiem do tych ludzi, bo bez względu na to, co mnie nawet osobiście z nimi później poróżniło, to oni mają swoje zasługi dla ruchu antykomunistycznego trójmiejskiego i ogólnopolskiego. Maciej Płażyński czy Arkadiusz Rybicki, oni mają już swoje ronda, proszę Państwa, w Gdańsku czy w Sopocie. Znaczy, tutaj argument, który nawet się szermuje w stosunku do tych, którzy chcą upamiętnić Annę Walentynowicz, że 5 lat musi minąć od śmierci, nie obowiązuje. Tutaj można wszystko szybko. Tablice, ronda, wszystko można pozmieniać. No i to jest sytuacja, w której po prostu jakby dzisiaj z pamięcią takiej postaci jak Anna Walentynowicz się znajdujemy. No i bym powiedział coś takiego, no po prostu, że na to nie można oczywiście pozwolić. Należy się szacunek wszystkim. I Lechowi Kaczyńskiemu, i Ani Walentynowicz, i Arkadiuszowi Rybickiemu, i Maciejowi Płażyńskiemu, i wielu, wielu jeszcze innym. Właśnie zwłaszcza tym, i o tym teraz myślę, jak to mówię, którzy byli związani w różnych okresach życia swojego z działalnością antykomunistyczną, a trzeba ich wszystkich traktować równo. Tak? Już nawet się nie domagamy jakiegoś specjalnego wyróżnienia pani Ani. No bo czymże jest po prostu powieszenie jakiejś tablicy w miejscu, gdzie mieszkała. Tylko domagamy się jakby tego wszystkiego, co daje się, czy w jakiś sposób się upamiętnia.